Paulina Smaszcz dziekuje za piosenkę o mezczyznie, Dear Shakira, czuje sie przytulona. Paulina Smaszcz wraca ze zdwojona sila. Tym razem inspiracja do podzielenia się swoim punktem widzenia na swiat i relacje miedzyludzkie na forum okazala sie bijaca rekordy popularnosci piosenka Shakiry, w której piosenkarka rozlicza się z nieudanym zwiazkiem z Gerardem Pique i jego mlodsza kochanka. Za moment wytchnienia Paulina Smaszcz podziekowala Shakirze ze swojego instagramowego profilu. Dziennikarka opublikowala screen z fragmentu teledysku, w którym piosenkarka śpiewa akurat wymowna linijkę, wymienili z Rolexa na Casio. Paulina oznaczyła kolumbijska gwiazdę, licząc najwyraźniej, że wiadomość dotrze do adresatki. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Dear Shakira, czuje sie przytulona. I feel so cozy to be with your brave song. Tym samym Shakira stała się oczywiście honorowa członkinia klubu kobiet Petard, co Smaszcz zasygnalizowała trzykrotnym użyciem emotikony dynamitu. Na potwierdzenie mamy jeszcze hasztagi. Przypomnijmy, Vendetty ciąg dalszy, Miley Cyrus wystąpiła w teledysku w garniturze, w którym Liam Hemsworth zarugalia na premierze filmu. W komentarzach zawrzalo. Fanki Smaszcz zaczęły przerzucać się kasliwymi spostrzeżeniami na temat nowych partnerek życiowych byłych partnerów. Przypomnijmy tutaj, że w swym utworze Shakira przyrównuje nowa dziewczyna Pique do zegarka marki Casio. Ona w swoim mniemaniu jest rzecz jasna Rolexem. Nie wiadomo, czy Casio nie będzie zamienione na lepsze Casio, napisała jedna z kobiet obserwujących profil Smaszcz. Oj bywa i tak, bo jak raz się udalo, to można i drugi, i trzeci, dorzuciła od siebie dziennikarka. Otrzymaliśmy również zapewnienie, że osobne podziękowania należy się Miley Cyrus, która w swojej twórczości postanowiła w końcu rozliczyć się z byłym mężem. Będzie ją Miley, uspokaja Smaszcz. Skoro Paulina Smaszcz, inspirując się słowami Shakiry, widzi siebie ewidentnie jako Rolexa, to kto w tym układzie byłby jej zdaniem łatwym do wymienienia zegarkiem Casio?